Hej widzowie, mamy następnego rywala. Przeciwnik zaczyna od E4, więc ciśniemy oczywiście agresywnie. Obrona słowiańska, być może wrzucimy mu tutaj gambit portugalski. Akurat rywal zdecydował się na wariant ze skoczkiem na C3, więc skoczek na D5. Tutaj bicie jest możliwe, ale to jest opcja wybierana zwykle przez mniej doświadczonych graczy. Aczkolwiek nie ma w niej oczywiście nic złego. To nie jest błąd grać w ten sposób. Wrzucę sobie gońca od razu tutaj na diagonale. Nie jestem pewien, czy to jest najlepsze podejście, ale też nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby grać w ten sposób. Przeciwnik gra przez D3. Kusi mnie, żeby zagrać agresywnie przez E5. Mam ochotę tutaj troszeczkę bardziej przycisnąć rywala, spróbować od początku grać o przewagę przestrzeni, skoro przeciwnik troszeczkę bardziej pasywnie zdecydował się wyprowadzić figury. Poszło H3. To ważny moment. Zwykle trzeba w tych wariantach bić, ale ponieważ mam pionka na E5, to mogę wycofać się na E6, mogę wycofać się na H5. Jak się wycofam na H5, G4, goniec G6, to ten goniec będzie mało robił, ale będzie pomagał w pchnięciu D4. Przy okazji wchodzi też możliwość zagrania H5 i podważania tych pionków przeciwnika. Możliwe, że przeciwnik zrobi długą roszadę, ale na razie mój hetman bardzo wspiera atak, więc trudno będzie przeprowadzić taki manewr rywalowi. Bicie samo w sobie też może być nie najgorszym pomysłem, natomiast nie chciałbym pomagać przeciwnikowi w rozwoju, więc myślę, że się tym gońcem wycofam i H5 będzie właściwym polem. I zobaczymy, w jaki sposób przeciwnik spróbuje tutaj grać. G4 właśnie za bardzo troszeczkę osłabia strukturę pionków, osłabia króla przeciwnika. Myślę, że roszada jest tutaj jednym z dobrych pomysłów, drugim jest rozwinięcie roszady, rozwinięcie gońca hetmana, żeby zrobić długą roszadę, natomiast przeciwnik gra w ten sposób. To może warto by było wrzucić gońca od razu na bardzo aktywne pole C5. Skąd będzie mocno atakował pozycję wrogiego króla, uniemożliwi też przeciwnikowi rozwinięcie się w najwygodniejszy sposób przez E3, bo od razu nastąpi wymiana i przeciwnik straci parę gońców. To może być korzystne dla mnie. Z drugiej strony goniec D6 też ma sens z ideą pchnięcia właśnie w D5 w przyszłości otwarcia się na tej diagonali, ale wolę chyba mieć gońca na C5. Chyba wolę mieć gońca na C5 i jeszcze nie zdradzam się przed przeciwnikiem z tym, w którą stronę będę chciał zrobić roszadę. Ale myślę, że natura tej pozycji O, poszedł goniec na E3. No to są plusy i minusy bicia. Plus bicia jest taki, że pionek E3 będzie możliwy do atakowania, tylko też łatwo będzie go obronić, więc niekoniecznie ten atak w ogóle ma jakikolwiek sens w tym momencie. Mogę zbić, zrobić długą roszadę i próbować atakować po drugim skrzydle. Minus tego bicia jest taki, że otwiera się linia F. Więc może pozwolę przeciwnikowi zbić. Tak, zrobię też... No kusi mnie długa roszada z silnym atakiem, ale czuję, że te pionki przeciwnika tutaj mogą mnie mocno ścisnąć. Ja bym chciał zbudować kontrę na skrzydle królewskim, ale jak zrobię roszadę, to i tak mogę cisnąć pionkiem F. Mogę próbować grać w ten sposób, a jak zrobię długą roszadę, no niby jest tutaj taki mocny, potencjalny atak. <coughs> Przepraszam, widzowie. Ale z drugiej strony przeciwnik też ma to swoje skrzydło hetmańskie, na którym może mnie ścisnąć. No z jakiegoś powodu tak się nie boję tego ataku na skrzydle hetmańskim. Zrobię sobie długą roszadę, co on mi zrobi? No taki szybki znowu to ten jego manewr nie jest. No chyba że zagra C4, tutaj bicie, bicie, H3, to mam zawsze A5, może zejść. Mogę zagrać F5. Wolę jednak krótką roszadę. Coś mi tak nie pasuje ta gra w stronę długiej roszady. Skupmy się troszkę bardziej na bezpieczeństwie. I przez F5, król H8, F5, druga wieża na E i będziemy cisnąć po linii F, po linii E. Może przerzucimy wieżę na G6, żeby atakowała króla przeciwnika. Jeśli kiedykolwiek przeciwnik otworzy pozycję swojego króla przez G4, to atak na jego pozycję powinien być mocny. Dobra. Czyli jest propozycja wymiany. Jest propozycja wymiany gońców. Mogę zacząć tędy. Przeciwnik bije. Biorę bicie. Atak z odsłony, atak na pionka. Czyli tak, jak przeciwnik zbije pionkiem, to chyba powinno jego faworyzować.
Trochę... Dobra, myślę, że goniec przeciwnika... A, no niby nie robi dużo, ale jak wycofam się na G3, on wejdzie wtedy już na aktywną pozycję. Hetman D7, skoczek do centrum, ale skoczek przeciwnika też wchodzi. Dobra, wymieniamy te gońce. Nie ma tutaj co kombinować. Wymieniamy gońce. I podoba mi się idea zagrania F5. Trochę osłabia pozycję króla, ale nie wpuszcza skoczka na E5. Nie wpuszcza skoczka na E5. Gońce prawdopodobnie wymienimy. Wieżę chcę ustawić na E, będę miał wtedy dobrze te wieże poustawiane. Króla na H8, żeby był bezpieczny. No i zobaczymy, jak to będzie. Właściwie to teraz bicie i bicie pionkiem F już nie jest takie trudne, bo mogę pchnąć F4, jak przeciwnik zbije, no to mogę zbić pionkiem i grożę szachem oraz zdobyciem pionka C2. Więc jest tutaj trochę ciekawych opcji. Teraz mogę próbować wchodzić też skoczkiem do centrum. Tak, wejść skoczkiem do centrum, atakować pionka, jak rywal zbije, wezmę gońcem. Jak zagra na C3, to się zawsze wycofam. Jak wejdzie na C4, to jest atak na mojego pionka. Nie jest to jakiś wyśmienity pionek. Poszła wymiana, ok. I ciekawe, jak przeciwnik będzie to rozgrywał. Przeciwnik przez B3. Wydaje mi się, że to jest złe pole dla skoczka. Że to jest złe pole dla skoczka, mało to przeciwnikowi daje. Ja się ustawię na D6, żeby nie mógł mnie atakować łatwo skoczkiem i żeby pionkiem też nie mógł ruszyć do przodu z atakiem. Chociaż może warto było puścić tego pionka, a potem się wycofać na D6, żeby przeciwnik jeszcze bardziej osłabił strukturę swoich pionków. Ustawię wieżę na E8. Ogólnie to jeżeli macie takiego skoczka na B3 lub na G3, to najlepszym sposobem atakowania jest go po prostu maszerowanie przez A5, A4 i wyganianie takiego skoczka. Natomiast ten skoczek na B3 nie robi za dużo i nie czuję nawet potrzeby, żeby go stąd szybko przeganiać. Okej, to jest ciekawe. Wydaje mi się, że przeciwnik po prostu traci pionka. Chociaż no ma taki ruch, ale powiedzmy, że bije z atakiem. Jest szach. Hetman E6. Hetman bije, wieża bije, skoczek bije.
Skoczek bije, wieża bije. I może wieża od razu na dwójkę. Rywal dubluje wieżę, biorę pionka, on wchodzi na siódemkę. Robię furtkę, ustawia się tędy, gram wieżą na F, on zdwaja, on szachuje, muszę się zasłonić, zdwaja wieżę i mamy remis. No ta końcówka. A jak podtrzymać grę? Mogę pójść pionkiem na E4 i maszerować tędy. Trochę czas mi już zjeżdża powoli. O, mógłbym też zbić tędy. Skoczek bije, pionek bije, hetman szachuje. Król się chowa, wieża bije. Nie ma to dużego sensu. Jeszcze to E5 mnie kusi. Znaczy E4, przepraszam. E4, F5. Nie, bijemy i weźmiemy remis, jeśli będzie trzeba. Hetman E6. Wymiana hetmanów. Wieża wchodzi na dwójkę i prawdopodobnie będzie to remis. Będę musiał tutaj troszeczkę uważać, bo tego typu pozycje potrafią być niebezpieczne. Właściwie to może być nawet lepiej najpierw... No, dobra, mogę tutaj wejść. Wydaje się, że jest to bezpieczne zagranie. I na wieża D7 mogę zbić pionka. Na taki ruch mogę zagrać C6, albo mogę wejść wieżą na siódemkę. Zagram C6, bo to wzmacnia też strukturę pionków. Wycofuję się na siódemkę, żeby tutaj było wszystko bezpieczne i wiecie co, wrzucam remis. Proponuję rywalowi remis. Nie wygram tej pozycji. Najwyżej nie będzie... No, zgodził się. Dobra, mamy remisik, przeanalizujemy sobie tę partię. Wydaje mi się, że nie było tutaj jakichś dużych błędów, ale też jest niedosyt, bo trudno było szukać szans na wygraną. Analiza. Okazuje się, widzowie, że było dosyć dużo niedokładności. 96% po stronie przeciwnika, 95,5% po mojej. Druga gra z rzędu, gdzie w końcu miałem 90% dokładności. Wczoraj 99, dzisiaj 95, a już od... Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałem 90, więc jest dobrze, chociaż akurat ta gra była bardzo prosta. Według silnika obaj zagraliśmy na poziomie 2700, ale obaj mieliśmy 4 niedokładności, to jest ciekawe. Zobaczymy, gdzie te niedokładności były, ale wykres jest kompletnie płaski. Na początku lekka przewaga białych, oczywiście przewaga wynikająca z tego, że białe zaczynają, ale później wykres był kompletnie płaski. Tutaj zagraliśmy Bardzo spokojne szachy. Duże niedokładności po stronie przeciwnika, niedokładność po mojej. Goniec F5 silnik proponuje. Może z ideą pchania później tego pionka. Nie widziałbym, co ten goniec na F5 za, za bardzo robi, ale okej. Gońcem tutaj zagrałem i krótka roszada też była błędna, jednak się, no ja się trochę przestraszyłem grać w ten sposób. O, i wycofanie gońca, zachowanie gońca na szachownicy mogło dać szansę jeszcze, żeby podtrzymać grę. Nie pomyślałem, szczerze mówiąc, o takich manewrach i tutaj no tak czułem, że E4... Tak, czułem, że E4 jest prawidłowym sposobem, żeby próbować walczyć o wygraną, o przewagę. I rzeczywiście ta przewaga jest. Niska, mała przewaga, 0,45, ale jest. I to jest przewaga, która pozwala próbować budować coś i wygrywać. Natomiast stwierdziłem, że zużyłem na tyle dużo czasu, no tutaj już 3 minuty mi zostały przy tym posunięciu, stwierdziłem, że muszę iść na bezpieczną opcję. I tutaj wiedziałem, że będą bardzo duże tendencje remisowe i przeciwnik zagrał prawidłowo. No na co nie było już za dużych szans, żeby tutaj o wygraną walczyć. Raczej, no nie, no tu jest kompletna symetryczna remisowa pozycja. Tutaj jedynie przez czas bym przegrał i tak miło ze strony przeciwnika, że się po prostu zgodził na remis, więc jest niedosyt, trochę nieciekawa partia jak na dzisiaj, ale takie partie też trzeba umieć grać. Czasami pozycja po prostu nam nic nie daje albo nie wiemy, w jaki sposób próbować grać o wygraną. Trochę tutaj nie miałem pomysłu po prostu na tę grę i dlatego skończyła się ona w tak pokojowy sposób, ale jest ok. 2350, nie przegraliśmy tej partii, budujemy nową serię bez porażek, 3 gry bez porażek z rzędu i mam nadzieję, że zabawa mimo wszystko była dobra. Zachęcam do subskrybowania, komentowania i wspierania mnie na Patronite lub wirtualną kawą, jeśli macie taką chęć i możliwość. I jutro niezmiennie oczywiście widzimy się z kolejnym odcinkiem, więc dziękuję Wam i do zobaczenia.